To i tak, dobra, czekaj, to na razie już tak nagrywam, ale to się wytnie. Dobra, 3, 4. Cześć, witamy was.
Jedziemy sobie. Cześć, cześć.
Ja się nie pokażę.
Się pokaż.
Nie, nie pokażę się.
Się pokaż. Może jesteś.
Jedziemy sobie i on mi podsunął pomysł, żeby nagrać vloga na fanpage'a. Tylko takiego krótki musi być, żeby mi 1 giga nie wzięło.
Aha, żebyś mi wrzucić telefon na YouTube.
Na Facebooka.
Aha. Teraz na YouTube.
No to tam się najwyżej udostępni.
No jedziemy sobie.
No i dobra, o czym chciałeś pogadać?
Jedziemy sobie teraz tak ogólnie po takiej.
Sorry, że trzęsę jak ten, ale...
Bo trochę no pokaż drogę po prostu.
No przecież...
No to jest droga taka, że lekko szutrowa, jedziemy sobie. No to zjeżdżaliśmy przed chwilą z downhilli.
Tak.
Okazało się, że prędkość była niższa niż myśleliśmy, downhill konkretny.
Znaczy, powiem tak, to była górka zajebista.
Jak zawsze.
No i ten, no i po prostu... GPS się chyba tutaj zacina w tych lasach, no bo to jest jakieś coś, no bo takie, to jest takie coś.
Jest zakręt taki. No pokaż, no pokaż, takie pło. Tam, takie, tak, po takim lesie teraz jedziemy.
Nie no, tutaj to jest kabel chiński.
A to jedziemy po obrzeżu lasu.
I zjeżdżaliśmy, no i jest, no i powiem wam, czekaj.
No ja lekkie pło liczyłem.
<laughs> Wyjebał w drzewo.
Ledwo.
Czekaj, oprę o manetę.
Nie będzie ci trzęsło.
To co, trochę może.
No, zjeżdżaliśmy z pierwszego downhilla i nie wyrobiłem pierwszego zakrętu i...
Jest konkretny, tam 70 to idziemy spokojnie, a pokazywano na 41, a tam my 51 to jest na drodze z górki z wiatrem zapierdzielaliśmy i to tak.
No, a tutaj był konkretny downhill, także wiecie.
Wyprzedź mnie trochę. O kurwa, fokus nie łapie, muszę w ręce trzymać. Już cię gonię.
Byście wiedzieli, zmieniłem sobie klamkomanetki. O sprzęt Shimano Alivo.
No pokaż, no daj.
A, dobra.
Bo telefonem nagrywamy, bo kamer... Nie wiem, jak będzie słychać, tak trochę będę teraz krzyczał. Będę jechał do tego, nie pokażę. Będę jechał do pobliskiego, że tak powiem, miasta.
Miasta.
I będę brał kamerę GoPro 4 albo 3. Jeszcze nie wiem. Będzie to najprawdopodobniej kupione po 10, po wypłacie mojej mamy. Chyba, jeszcze nie wiem. To są pierwsze rzeczy, które chciałbym jeszcze sobie kupić.
Już to zwolnij, bo wiatr może pizgać.
Będą wpadać vlogi, kupię sobie tamtą na głowę, żeby nagrywać z głowy, bo miałem pożyczoną GoPro czwóreczkę od kuzyna, żeby zobaczyć, to jeszcze miałem stary rower.
O.
To miałem taką podstawkę pod GoPro. Dyki przypięte do kierownicy i po prostu no to było to totalne no nie wiem jak to powiedzieć, głupstwo.
Głupstwo.
No bo po prostu było widać połowę obrazu, to była ta czarna część, na którą trzymało GoPro, statyw.
No, ta czarna płyta, O, statyw.
20 to była ta koło wtedy, jak się prawie go nie było widać. No i się przewrócił to jak drugie majki. Ten.
No.
I no i była tragedia.
No, dobra, to ja teraz może coś powiem. Ostatnio wymieniliśmy w moim rowerze... Kurde, coś mi strzela. Wymienialiśmy klamkomanetki.
Kamienie.
Sorry, że czasem kamień nie jedziemy po takiej trochę twardej drodze. Klamkomanetki wymienialiśmy z jakichś, nie wiem, niefirmowych Shimano, które miałem oryginalnie. Jedna się rozleciała, musiałem pożyczyć od niego jakąś starą na przód.
Ale działała lepiej niż te nowe.
Tak, teraz
1 km w 3 minuty 57 sekund. Tempo odcinka 3 minuty 57 sekund na kilometr.
Endomodo. No, takie mniej więcej tempo. No, przerzutki Shimano Alivo razy dwa, komplecik za 70 zł, okazja.
Słabe.
Powiem tak, zadowolony jestem bardzo.
Jak za tą cenę, no to naprawdę.
Jak za tę cenę jestem bardzo zadowolony. Mam jeszcze klamki oryginalne.
A czemu pokazujesz cały czas to jedno samo i to samo?
No, klamki są oryginalne.
Czekaj, teraz chyba samochód jedzie, no.
Czekamy, aż samochód jedzie. Nie polecam. Dobra, jedziemy. Jedziemy w stronę naszego domu. O, teraz jedziemy. Dobrze.
Nagraj konia.
O, mamy tam potutaja, czekajcie.
Bardzo, bardzo fajny.
Oluju.
Bison. Polska moc. Polecam.
Patrzcie, jest konik. Tak ogólnie lasek. Lasek.
Fajny, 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 naprawdę.
Fajnie. Tutaj. Lasek mamy, po którym jeździliśmy.
Lasek.
Jest i nasz Cube Rider.
Lasek.
Lasek, no dobra, Kawęczyński, las Kawęczyński,
A teraz idziemy wam nagrać fajne te zjazdy.
Serpentyny.
Dobra, dobra, wyłącz to, bo nie...
Dobra. To my się żegnamy. Ja mówię cześć.
Ja mówię, cześć.
Ty mówisz cześć.
Siema.
Dobra, na razie.
Cześć.